Wyobraź sobie, że przestajesz pracować po to, żeby kiedyś żyć. I zaczynasz żyć teraz. Nie wtedy, gdy będziesz miał czas. Nie po 40 latach etatu. Teraz. To jest sedno tej filozofii. Celem nie jest praca. Celem jest styl życia. Wolność, czas, mobilność, doświadczenia. Nie liczba przepracowanych godzin. Cały system opiera się na czterech krokach. Definiowanie, eliminacja, automatyzacja, uwolnienie. DEAL. Definiowanie. Zbóż mit pracy i bogactwa. Większość ludzi goni za pieniędzmi, wierząc, że po wielu latach ciężkiej pracy w końcu będą mogli zacząć żyć. Tymczasem prawdziwe bogactwo to czas, mobilność, kontrola nad własnym dniem. Nie chodzi o to, by zarabiać coraz więcej. Chodzi o to, by żyć tak, żeby potrzebować mniej, a mieć więcej wolności. Nowi bogaci to ludzie, którzy pracują z dowolnego miejsca na ziemi, mają dochody, które nie wymagają ich obecności. Wybierają doświadczenia zamiast przedmiotów. Tradycyjny model życia, 40 lat pracy za 10 lat wolności na końcu, można wyrzucić do kosza. Eliminacja. Mniej robić, więcej osiągać. Zajętość to nieproduktywność. Pracować można cały dzień i nie ruszyć ani o milimetr. Tutaj liczą się trzy zasady. Pareto 80/20. Większość rzeczy nie ma znaczenia. Skup się na tych 20%, które dają 80% efektów. Prawo Parkinsona. Praca rozciąga się do czasu, jaki jej dasz. Im krótszy termin, tym bardziej jesteś skupiony. Eliminacja szumu. Mniej maili, mniej spotkań, mniej telefonów, mniej obowiązków, bo trzeba. To nie jest praca ciężej, to jest praca mądrzej. Nad tym, co naprawdę pcha cię do przodu. Automatyzacja. Zarabiaj bez pracy. Zasada jest prosta. Nigdy nie rób sam tego, co może zrobić system albo ktoś inny. Automatyzacja to produkty, które sprzedają się online, kurs, e-book, fizyczny produkt. Płatności i obsługa klienta ustawione bez Twojego udziału. Wirtualni asystenci, którzy robią pracę za ułamek Twojego czasu i energii. Zadania zlecane za godzinę lub dzień pracy można przekazać ludziom, którzy zrobią to szybciej, taniej i lepiej. Dochód nie musi wymagać Twojej obecności. Może działać, kiedy śpisz, trenujesz, podróżujesz, odpoczywasz.
Uwolnienie. Miejsce nie ma znaczenia. Wolność zaczyna się wtedy, gdy kontrolujesz, gdzie pracujesz, kiedy pracujesz i jak długo pracujesz. To może oznaczać negocjacje pracy zdalnej z obecnym pracodawcą, życie poza dużym miastem, podróżowanie i pracę z dowolnego kraju, robienie mini emerytur, krótkich przerw w pracy co miesiąc lub kilka lat. Nie trzeba czekać na starość, żeby zacząć żyć. Można żyć w cyklach. Trochę pracy, trochę wolności, znowu praca, znowu wolność. Odpoczynek nie jest nagrodą. Jest częścią systemu, który pozwala żyć pełniej. Mit odkładania życia. Największa pułapka? Jeszcze trochę, jeszcze rok, jeszcze projekt, jeszcze awans. Tylko że później bardzo często nigdy nie nadchodzi. Lepiej przeżyć 10 intensywnych lat teraz, niż 40 lat czekania na weekend. Sztuka odmawiania. Życie marzeń wymaga jednego: nauczyć się mówić nie. Nie każdemu zadaniu, nie każdej prośbie, nie każdej drobnostce, która kradnie czas. Twoje tak ma sens tylko wtedy, gdy potrafisz chronić swój czas nie. Mini emerytury. Życie w wersji 2.0. Zamiast jednej wielkiej emerytury po 65 roku życia, wiele małych co kilka lat. Taki model resetuje psychikę, daje świeżość, leczy wypalenie i pozwala smakować życia częściej niż raz pod koniec. Przynajmniej jedna mini emerytura powinna się wydarzyć, zanim człowiek skończy 30, 40 czy 50 lat, żeby zobaczyć, jak inaczej można żyć. Życie zdalne. Jeśli możesz pracować z laptopa, jesteś wolny. W świecie online możesz pracować godzinę dziennie z plaży, mieszkać w kraju 4 razy tańszym i żyć jak milioner. Budować biznesy, które działają globalnie. Wolność lokalizacyjna to nowa waluta. Projektowanie życia, nie kariery. Zacznij od życia, jakie chcesz prowadzić. Dopiero potem dobierz do tego sposób zarabiania. Zadaj sobie 3 pytania. Co byś robił, gdyby pieniądze nie miały znaczenia? Co naprawdę cię ekscytuje? Jak możesz zacząć w małej skali już dziś? Nie trzeba wszystkiego zmieniać od razu. Wystarczy zacząć projektować swoje życie krok po kroku. Świadomie, nie z rozpędu. Najważniejsze lekcje. Czas to prawdziwa waluta. Zajętość to forma unikania decyzji. Życia nie można odkładać. To, co ważne, jest zwykle proste, ale niełatwe. Wolność to efekt projektowania, nie przypadku.
Esencja 4-godzinnego tygodnia pracy. Definiowanie. Ustalasz, co naprawdę jest bogactwem. Eliminacja. Usuwasz wszystko, co nie daje efektów. Automatyzacja. Budujesz dochód, który działa sam. Uwolnienie. Odzyskujesz kontrolę nad miejscem, czasem i stylem życia. To nie jest książka o pracy 4 godziny. To książka o tym, żeby przestać marnować życie na rzeczy, które nie mają znaczenia.